Znaczy czekałem na to już dużo czasu, żeby strzelić tą pierwszą bramkę, ale tak jak mówię, nie jest najważniejsze, kto strzela bramki. Ważne są punkty dla drużyny. Dzisiaj niestety nie uda nam się wygrać, ale patrząc na przebieg całego spotkania, chyba wydaje mi się, że ten punkt jest dla nas cenny, bo mogliśmy równie dobrze przegrać. I tutaj chwała dla Trelowego, który nam wybronił karnego. No był rzut rożny, nie wiem, czy rykoszet był, przyjąłem i uderzyłem z drugiej, z drugiej piłki po długim rogu i wpadło. Znaczy wydaje mi się, ten, to trener dobrze powiedział, no za mało strzelamy. Wydaje mi się czasem, że chcemy, chcemy chyba do bramki wjechać, a czasem lepiej y, wcześniej oddać strzała, może akurat wejdzie i uda się strzelić tą kolejną bramkę. Czasem najprostsze środki są no, najlepsze i mm, wiadomo, że nie można ciągle grać jednego i to samo, ale czasem trzeba spróbować uderzyć z dystansu i wiadomo, dać szansę bramkarzowi się wykazać. To znaczy wiadomo, już teraz patrzymy na kolejne spotkanie. Gramy z dobrą drużyną u siebie i na pewno będziemy wszystko robić, żeby wygrać i zajść jak najdalej w pucharze.